Witamy w kolejnym odcinku podcastu Mała Wielka Firma.
Witają się i Paweł Tkaczyk.
Marek Jankowski. Tego
Podcastu tego możecie posłuchać na stronach
w w w kropka mała wielka firma kropka p l.
i paweł tkaczyk kropka midea kropka p l.
Na czerwono się zaświeciło, chyba przesterowałeś.
A tam się później wytnie.
Dobra.
O czym będziemy dzisiaj rozmawiać, Marku?
Będziemy rozmawiać na temat nieco inny niż w ostatnim odcinku, czy dwóch nawet.
Czy nie będziemy rozmawiać o cenach?
O cenach. Wrócimy do tych cen, bo tam pojawiły się komentarze, pojawił się mail, również dość ciekawy, ale zgodnie ze zdrową zasadą płodozmianu chcielibyśmy teraz porozmawiać o czymś kompletnie innym, czyli o teatrze.
Ale to przypuszczam, że w następnym odcinku. A teraz coś z zupełnie innej beczki.
<laughs>
Porozmawiajmy o teatrze.
Tak.
Dlaczego chcesz rozmawiać o teatrze?
Chciałbym rozmawiać o teatrze, bo mm, słyszałem, że masz na ten temat coś ciekawego do powiedzenia. Paweł znowu coś ciekawego przeczytał, a to zawsze niesie ze sobą garść interesujących informacji.
No okej. Okay. Przeczytałem ostatnio fajną książkę, e, która nazywa się Experience Economy.
Przeczytałeś czy posłuchałeś?
E, Generalnie w przypadku książek, które konsumuję, wychodzi na jedno, więc posłuchałem tej książki e, gdzieś tam w drodze. E, W każdym razie książka nazywa się Experience Economy, czyli ekonomia doświadczeń, tak? I mówi o zmianie, która zachodzi w sposobie prowadzenia biznesu, takim powiedzmy postępie prowadzenia biznesu.
Czyli taka ewolucja rozwoju biznesu.
Ewolucja, tak, tego słowa mi brakowało. Boże, co ja bym bez ciebie zrobił w tym podcaście. <laughs>
Może być jakiś beznadziejny słuch. Słuchały cię trzy osoby.
W każdym razie, wracając do tej ewolucji. Jak ludzie zaczynali sprzedawać ludziom inne rzeczy, to zaczynali tak właśnie, sprzedawali, nie wiem, płody ziemi, sprzedawali, nie wiem, rudy metali i tak dalej.
To wydłubywali pewnie jakieś korzonki.
To było takie, ja zrobiłem, tak, ty ode mnie kupisz i nie musisz zrobić.
Była to tak zwana żywność niemodyfikowana, o, nieprzetworzona.
Tak, genetycznie niemodyfikowana, nieprzetworzona, teraz do tego wracamy, ale to nie o tym chciałem. Natomiast w momencie, kiedy pojawia się konkurencja, to trzeba się w jakiś sposób wyróżnić. I ci ludzie zaczęli te produkty różnicować, tak? Czyli już nie kawa jakakolwiek zbierana tam z tego, tylko po prostu najsłodsze ziarna kawy chowane na południowych zboczy właśnie i tak dalej, i tak dalej.
Z południowych zboczy i tak dalej. Zbierane rączkami, tak.
E, więc to przez jakiś czas działało, natomiast znowu konkurencja oczywiście podchwyciła.
Powiedziałbym, to, to wciąż działa, tylko że
Tak, są firmy, które to, które to sprzedają, natomiast żeby wyróżnić się spośród konkurencji, jest wiele firm, które obudowują sprzedaż produktów usługami.
usługami. Tak. I na przykład kupuję rower, sprzedają mi do niego pakiet serwisowy, e, mogę przyjechać w każdym momencie, naoliwić łańcuch i takie tam historie.
Dokładnie. Czyli różnica jest nie w kupowaniu między rowerem a rowerem, tylko różnica jest w kupowaniu między rowerem bez pakietu serwisowego, a rowerem z pakietem serwisowym.
Albo rowerem na przykład z przeglądem raz w roku, a rowerem z przeglądem raz w roku, e, czyszczeniem tak zwanej karoserii, czyli ramy, dodatkowymi akcesoriami ze zniżką i różnymi tam innymi historiami.
Mhm. Mhm. Plus są firmy, które tylko usługi sprzedają, prawda? No bo te twoje słynne salony fryzjerskie, no to one sprzedają tak naprawdę co? Usługę.
Usługi przy okazji tam się zdarza jakiś towar pod tytułem szampon czy coś, ale tak.
No, ale usługi dominują. I to jest, to jest jakby kolejny krok tej ewolucji. Czyli mieliśmy produkty, które są w jakiś tam sposób dotykalne, mamy usługi, które są niedotykalne, natomiast znowu konkurencja zrobiła się na tyle potężna, że...
Że każdy salon czy market ze sprzętem R T V A G D sprzedaje tak naprawdę ten sprzęt plus rozszerzona gwarancja, plus ewentualnie dostawa do domu na przykład, plus raty.
Dokładnie. Dokładnie. Mhm. Czyli rozszerzanie o usługi przestało mieć znaczenie i ludzie zaczęli się zastanawiać, może inaczej, zaczęli...
Może nie przestało mieć znaczenie, przestało być wyróżnikiem.
Przestało być wyróżnikiem, bo jest już wystarczająco dużo tych ludzi, więc kolejnym krokiem, jaki przedsiębiorcy, którzy myślą naprzód, zrobili, jest sposób, w jaki sprzedają. Tak? Czyli właśnie to tytułowe doświadczenie. E, Czyli ludzie po prostu, firmy zaczęły sprzedawać doświadczenia, a ludzie zaczęli kupować doświadczenia. Czyli nie idziesz już do restauracji, żeby zjeść coś, tak? Nie idziesz do tej restauracji, żeby nie gotować w domu czy zjeść szybko, tylko idziesz do tej restauracji na przykład po to, żeby przeżyć coś.
Mhm. Żeby poobcować z ludźmi na poziomie we wnętrzu, które sprawia mi przyjemność swoim wystrojem.
Dokładnie, jakby planowanie tego wszystkiego. Zwróć uwagę, że planowanie doświadczenia ma mnóstwo wspólnego właśnie z tym teatrem, o którym powiedziałeś na początku, czyli my nie planujemy sprzedaży, tylko planujemy show tak naprawdę dla klienta. Bo od momentu, kiedy on wchodzi do tej restauracji, czy wchodzi do salonu fryzjerskiego, czy do sklepu R T V, A G D i tak dalej, on musi mieć show.
Mhm. I co ciekawe, bo to mądra amerykańska książka, ale przecież te chwyty intuicyjnie niektórzy stosują już od dawna, bo ja przecież lata temu słyszałem o takiej knajpie w Zakopanem, gdzie wchodzisz i gdzie gościom w krawatach się te krawaty obcina.
Mhm. Tak, jak najbardziej. Mhm. Mhm.
I to jest ewidentnie doświadczenie.
Tak, to jest, to jest show, które, który zapamiętujesz i ludzie chcą te doświadczenia kupować. Są branże, w których to było od dawna, tak jak właśnie w branży restauracyjnej, no bo w jaki sposób można się odróżnić jedzeniem. Natomiast jest coraz więcej branż, które takie doświadczenie sprzedają. I przykładem jest tu moja ukochana marka, tak, czyli Apple, dlatego że oni rosną, jeśli chodzi o badania rynku, tak? Oni rosną kilkakrotnie szybciej ich sprzedaż niż rynek komputerów, dlatego że nie, nie niski pułap startowy.
Mają niski pułap startowy.
Oni mają dystrybucję, tak? Czyli Apple Store, swoje flagowe produkty sprzedają w swoich flagowych sklepach, czyli nie zostawili.
W MediaMarkcie też widziałem.
Tak, w MediaMarkcie też sprzedają, znaczy może inaczej, w Polsce nie ma prawdziwego Apple Store'u, tak? Natomiast doświadczenie jakby wchodzenia do, do, do takiego szklanego, powiedzmy, klocka na, na Fifth Avenue w Nowym Jorku, nie wiem, czy widziałeś, jak te sklepy wyglądają.
Nie.
To są cudeńka architektury po prostu. Trzypiętrowy blok szkła, w którym tak naprawdę nie ma nic y, poza jakimś tam wirującym logo Apple'a. To jest jak wchodzenie do teatru, tak? Obsługa w środku też jest w jakiś tam sposób zaplanowana i oni przewidzieli te ruchy, w sensie takim, że zaczęli po prostu panować nad doświadczeniem kupowania tych swoich komputerów, podczas gdy inni producenci komputerów, tak jak ty mówisz, oddają swoje komputery do sprzedaży w MediaMarkcie.
Mhm. No oni też.
E, oni też, ale no, u nas tylko dlatego, że nie ma tego salonu dystrybucji, ale zwróć uwagę, że na przykład Sony, który też możesz kupić w MediaMarkcie, ma swoje oficjalne salony Sony, gdzie tam są przygotowane dla tych gości specjalne jakieś tam e, miejsca pokazowe, gdzie, gdzie są te sprzęty skonfigurowane, gdzie możesz tego posłuchać, gdzie możesz tego właśnie doświadczyć.
Tak. Mhm.
Tak to wygląda.
Z tym, że no właśnie, u nas to się odbywa ciągle równolegle, bo pewnie wynika to z tego, że nasz rynek nie jest jeszcze na tyle bogaty, żeby wyłącznie na takiej e, formie dystrybucji osiągnąć odpowiedni zysk.
Znaczy, wiesz, to jest... Wydaje mi się, że to nie jest tak, że to będzie kiedyś w jakiś sposób dominujące. To jest po prostu kolejny krok, bo tak jak powiedziałeś, sprzedaje się nadal produkty, tak? Sprzedaje się produkty obudowane usługami, więc dlaczego by nie sprzedawać po prostu usług obudowanych doświadczeniami jednocześnie z tym wszystkim, co jest wcześniej?
Ale to jest świetny pomysł przede wszystkim dla tych, którzy sprzedają już usługi, bo oni w, u nich konkurencja tak naprawdę w tej chwili ogranicza się właśnie do tychże usług i tam, żeby się wyróżnić, trzeba rzeczywiście zaproponować coś ekstra.
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
No i to jest pomysł, to jest rzecz, o której rozmawialiśmy nie tak dawno, czyli salon fryzjerski, gdzie są fotele masujące.
Na przykład, bo to jest całościowe doświadczenie mm, twojej wizyty, tak? Czyli koleś, który prowadzi taki interes, w którym chciałby sprzedawać doświadczenie, musi wiedzieć, co tak naprawdę klienci kupują. Bo w przypadku produktów, no to klienci kupują rzeczywiście rzeczy, tak?
Mhm.
W przypadku usług klienci kupują twój czas. No bo ty poświęcasz czas na to, żeby, nie wiem, ostrzyc klienta, czy ty poświęcasz czas, żeby ugotować zupę, czy cokolwiek innego, więc oni płacą za przebywanie z tobą, tak? Tak mogę powiedzieć.
Czy z twoją marką.
Z twoją marką.
A czy to nie jest trochę na wyrost to porównanie do teatru? Dlatego, że
No ale czekaj, czekaj, bo jeszcze jakby w przypadku ym, sprzedawania doświadczeń klienci kupują wspomnienia. Czyli ty tak naprawdę e, sprzedajesz im wspomnienia, oni nie muszą spędzać z tobą czasu, może inaczej, ty jako firma nie musisz, ty jako wykonawca nie musisz sprzedawać, spędzać z nimi czasu, natomiast oni jak wizytują cię, to muszą czegoś doświadczyć.
mhm.
Jak ty im sprzedasz te wspomnienia, no to działa.
Jest e, czy, czy, czy jakaś taka firma, Drukujemy Wspomnienia, czy coś takiego. Oni się specjalizują w drukowaniu jakichś tam właśnie...
Mhm. Mhm. No ale to moim zdaniem hasło reklamowe trochę na wyrost.
No hasło, hasło, tak, tak, ale tak skojarzyłem sobie, że, że gdzieś to, gdzieś to słowo wspomnienia zaistniało i to rzeczywiście no jest, jest oddziałuje gdzieś tam na wyobraźnię.
Yy. Mhm. Natomiast pytałeś, czy analogia do teatru nie jest troszeczkę na wyrost.
Nie jest trochę na wyrost, dlatego że no to, że wchodzę do knajpy, no to ona musi mieć jakiś wystrój, jeżeli ktoś o ten wystrój zadba.
No właśnie i czekaj, i y, ludzie, którzy pracują w takich firmach, nie zawsze mają strukturę, która im pozwoli to doświadczenie zaplanować. A nauka o teatrze pokazuje, że taka struktura rzeczywiście jest, bo, bo w takiej tradycyjnej, powiedzmy, nie wiem, czy to się nazywa teatrologia, tak?
Może się tak nazywać.
Załóżmy, e, mamy, mamy takie cztery podstawowe elementy, tak? Czyli mamy drama. Ja, ja będę mówił po angielsku, później sobie będziemy to, to jakby przekładać na polski, e, bo to jest wieloznaczne.
Drama, po polsku dramat.
Drama, no właśnie nie, nie, nie do końca, tak? Zaraz, zaraz sobie wyjaśnimy. Później mamy script, później jest theater, a potem jest performance, tak? I drama to jest zaplanowanie doświadczenia klienta w taki sposób, żeby on coś przeżył. Drama to jest przeżycie, tak? Czyli ty na początku musisz określić, co chcesz, żeby klient przeżył.
Mhm. Znam parę firm, które dramę <laughs> zupełnie niezłą szykują swoim klientom i mam wrażenie, że to nie jest po to, żeby klient miał takie wspomnienia, tylko jak się dzieje bardziej przypadkiem.
No właśnie, bo dramę trzeba zaplanować. A, a, i teraz mm, całe to przedstawienie teatralne dzieje się na podstawie scenariusza, tak? Script. Ten dramat musisz zaplanować, tak?
Tak.
Czyli, czyli od wejścia klienta, co on ma...
Ja, ja bym proponował zamiast dramatu, żeby to było tak, tak delikatnie sugeruję, że może komedia romantyczna.
No. No.
Bo dramat to rzeczywiście, y, słowo dramat, no wiadomo, że ono ma szersze znaczenie, ale tak, tak.
Chodzi o napięcie, tak? Chodzi o przeżycie, tak? Więc ja podstawiam, powiedzmy, za drama, podstawiam przeżycie. Ale to przeżycie, no trzeba je w jakiś sposób zaplanować, więc masz skrypt, czyli scenariusz, czyli procedury.
Mhm.
Drama to jest strategia twoja. Co ty chcesz, żeby twoi klienci przeżywali? Tak, tak bym pociągnął analogię. Natomiast skrypt, czyli scenariusz, to są twoje procedury.
Mhm.
E, procedury...
Przepraszam, gdzie, gdzie mogę wyrzucić szczura?
E, <laughs> połóż to na kartce. Marek sobie robi herbatę. Możesz, możesz podzwonić łyżeczką.
Bo ja zostałem ze, ja, ja zostałem ze szczurem, Paweł bez.
E, o, mamy studio z obsługą tutaj. <laughs> I efekty dźwiękowe. Dobra, cicho, bo rozpraszasz mnie. E, skrypt, czyli scenariusz, to, to są te wszystkie procedury, które możesz zaplanować, żeby to twoje przeżycie poszło. Żeby, żeby jak najmniej pozostawić przypadkowi.
Ale z tego wynika, że tak naprawdę y, to musi być coś więcej niż tylko wystrój, dlatego że to jest tak, jakby zrobić teatr, gdzie ludzie przychodzą obejrzeć scenografię.
No czekaj, bo dochodzimy... Właśnie, dochodzimy do jakby następnego elementu, czyli następnym elementem tego jest theater, tak? Czyli teatr, ale nie teatr jakby przeżycie, tylko fizyczna lokalizacja. Teatr ma scenę, tak?
Mhm.
I jakby ten cały twój performance, czyli ten twój występ, który jest ostatnim elementem, wykonujesz w jakichś okolicznościach przyrody, tak?
Mhm.
E, jak wygląda twoja restauracja, jak wygląda twój zakład fryzjerski, którędy wchodzi twoja publiczność, co oni dostają na początku, co, z czym oni się spotykają i tak dalej, i tak dalej. To jest wszystko coś, co powinno być zaplanowane w scenariuszu, natomiast wykonane za pomocą narzędzi dostępnych w teatrze.
Tak? I ostatnim elementem z tego wszystkiego jest performance, czyli właśnie show.
Jest show.
Tak? Czyli to jest obsługa konkretnego klienta w taki sposób, żeby on przeżył to, co, to, co ty mu masz do zaoferowania. I jeśli patrzysz na to właśnie z takiej strony, to świetnie się po prostu planuje to wszystko w taki sposób, żeby nawet każdy pracownik może dostać do, do dyspozycji te elementy, no bo to nie jest kwestia tylko na poziomie firmy, tak? Bo kelner robi mini show, kucharz robi mini show, on ma do dyspozycji inne narzędzia i tak dalej, i tak dalej, ale wszyscy pracują na jakieś takie większe doświadczenie tego twojego klienta.
No dobra, to teraz będę się czepiał, bo można zrobić teatr z restauracji. To jest akurat no, taki najbardziej czytelny chyba przykład.
Tak. Mhm.
Ale e, jeżeli masz usługę pod tytułem pogotowie komputerowe, e, coś, gdzie ludzie przychodzą z konkretnym problemem i najczęściej, e, jeżeli nie zawsze, zależy im na tym, żeby ten problem usunąć szybko.
Mhm. Mhm. Mhm.
To czy nie wkurzy ich po prostu to, że ty tworzysz wokół tego jakieś ceregiele, zamiast...
A nie uważasz, że wszyscy robią show? Znaczy, powiem ci tak, wchodzisz sobie na stronę, powiem ci jakby pogotowie komputerowe to jest świetny przykład, ale powiem ci jeszcze poważniejszy przykład. Wchodzisz sobie na stronę znany lekarz kropka p l, tak?
Mhm.
Tam ludzie oceniają lekarzy. I to są lekarze, nie wiem, pediatrzy, chirurdzy plastyczni i tak dalej, i tak dalej. I jeśli oni na nich narzekają, to w większości przypadków narzekają nie dlatego, że ktoś im tam skopał nos, czy, czy nie wiem, zostawił szmatę gdzieś tam w brzuchu, czy cokolwiek innego, tylko dlatego, że lekarz nie pozwolił mi się wyżalić, nie potrafi się komunikować z pacjentem. Co to jest jak nie show? To jest koleś, który jakby za pomocą świetnych narzędzi zawalił swój show.
Ale widzisz, okej, tylko że lekarz to jest trochę inny przypadek, dlatego że w przypadku lekarza ty przychodzisz do niego z problemem i jeżeli on ci poświęci mało czasu, to z twojego punktu widzenia on źle wykonał swoją robotę, bo cię zlekceważył.
Mhm. Mhm. No więc właśnie o tym mówię. No ale tak samo jest w pogotowiu komputerowym.
Natomiast jeżeli, ale jeżeli w pogotowiu, nie, jeżeli w pogotowiu komputerowym przynoszę komputer, który nie działa, gość zrobi pstryk i on działa, to ja jestem w niebo wzięty.
No. Mhm. Dobrze, ale jeśli ten gość będzie powiedzmy przy tym palił papierosa, tak, będzie ci chuchał w twój ukochany komputer gdzieś tam dymem i tak dalej, i tak dalej, to jest zupełnie inna klasa usługi niż przynosisz komputer do czystego miejsca, gdzie jest jakby to wygląda jak laboratorium. Ten koleś robi ten sam pstryk, tak, bo usługa przestaje się różnić, ale zaczynasz różnicować show.
Mhm.
Do którego pójdziesz następnym razem? Po ten sam pstryk.
Mm. I potem sam pstryk pójdę do tego, który nie jara.
No więc dokładnie o to chodzi.
No jasne, z tym, że, z tym, że yy, no, akurat jaranie to już jest przykład taki mocno przerysowany, prawda, bo to jest negatywne doznanie.
Mhm.
Yy, ale jeżeli
No ale czekaj, no przepraszam, przyszedłeś tutaj, żebym ci naprawił komputer. Co cię obchodzi, czy ja jaram, czy nie?
to, że jeżeli mam do wykonania tę samą usługę i przychodzę do gościa, który yy, pracuje, w, no nie wiem, przy biurku normalnym bierze tam coś i, i naprawia, a drugi pracuje w przeszklonym laboratorium i tak dalej, i tak dalej, to domyślam się, że ten drugi będzie droższy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli usługa jest dokładnie ta sama, czas wykonania jest dokładnie ten sam, to być może, wiesz, być może jestem, nie wiem, nieświadomym konsumentem jak na razie, bo nie miałem okazji doświadczyć korzystania z tego laboratorium.
Mhm. Mhm. Aha. To znaczy, mhm. Znaczy, wydaje mi się, że po pierwsze jakby y, są dwie sprawy.
Ale
Po pierwsze, y, jeśli nie ma wystarczającej konkurencji, to obudowywanie tego doświadczeniami nie ma sensu, więc, więc to jest raz.
o właśnie, to jest ważne, tak.
A po drugie, my nie zawsze chcemy kupować te doświadczenia. Znaczy, fajnie jest mieć to doświadczenie lepsze, czyli to, co powiedziałem, <clears throat> palenie papierosa e, zawsze dla klienta sprawi, że to doświadczenie będzie gorsze, niezależnie od tego, jaka była naprawa. Więc możesz to obudowywać, powiedzmy, w tej samej cenie, nie robiąc wielkiego show i szklanego laboratorium, tylko po prostu planując lepsze doświadczenie dla klienta, bo daje ci to przewagę konkurencyjną, ale nie we wszystkich branżach klienci za to doświadczenie są gotowi płacić. Więc, więc tutaj tak naprawdę rozbija się to o to, czy jesteś w stanie przekonać klienta do tego, żeby płacił za, za twoje doświadczenie, a jeśli jesteś w stanie, to konkurencja ci już nie dogoni.
Mhm. No tak, no na pewno sprawa wymaga gruntownego przemyślenia. Na pewno w pierwszej kolejności jest to dobra rzecz dla tych, którzy sprzedają usługi.
Mhm.
I pewnie to w tym kierunku pójdzie. Widziałem dzisiaj taki jakiś program telewizyjny, gdzie pokazywano... Widziałem go jednym okiem,
Mhm.
bo drugie miałem <laughs> zajęte czym innym, ale pokazywano tam młode Japonki, które wydają kupę,
Mhm. Podobają mi się kanały, które oglądasz w telewizji. <laughs>
kupę kasy na to, żeby na przykład y, zmienić sobie kształt oczu.
Właśnie.
I to jest ewidentnie doświadczenie. I ewidentnie, jeżeli y, jakiś wielbiciel z jednej strony urody Azjatek, a z drugiej strony jednak też europejskich rysów twarzy, przyjeżdża tam do pubu, gdzie pracują dziewczyny, powiedzmy bez tych wszystkich ceregieli i te, które sobie tam różne cuda z tymi oczami robią, to dla niego takie doświadczenie będzie pewnie cenne i rzeczywiście jest to coś, co będzie odróżniać ten lokal na tle innych.
Mhm. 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 I tutaj jeszcze, jeśli rozmawiamy o robieniu teatru ze swojej firmy, to ludzie, którzy robią ten teatr, powinni być świadomi, że są różne rodzaje teatrów, jakie się robi. Znaczy ja tutaj myślę już w kategoriach show.
Mhm.
Też znowu jakby teatrologia. Ciekawe, czy jest taka nauka, muszę to sprawdzić.
Jest, pewnie, że jest.
Jest teatrologia?
Jasne.
Cztery rodzaje teatru, tak? I pierwszy teatr, który się robi, to jest improv. Teatr improwizacyjny. Byłeś na nagrywaniu Spadkobierców, więc dokładnie wiesz, o co chodzi.
Spadkobierców, tak. No.
I ludziom się wydaje, że improv to jest wolna amerykanka. Natomiast prawda jest taka, że teatr improwizacyjny opiera się na bardzo ścisłych regułach. To jest strasznie trudne do zrobienia, jeśli masz dwie obce osoby, które jakby przerzucają się żartami, ale jedną z podstawowych takich reguł improwu jest to, że mm, musisz przerzucać się dialogami na zasadzie tak i.
To znaczy, że jeśli ja powiem na przykład, że twoje skarpetki się palą, to ty nie wdajesz się w, ze mną w kłótnię, tak mówisz, wcale się nie palą, bo w tym momencie jakby rujnujesz e, mi puentę czy cokolwiek innego, tylko mówisz, tak, palą się i e, będę musiał uciekać, tak? I, i tak dalej, i tak dalej. I, i prze, przerzucanie się takimi, tak i daje rewelacyjne dialogi w improwie. E, <clears throat> I improv to jest e, taka sztuka, która jest bardzo dynamiczna, dlatego że zarówno
Czy ty nie miałeś profesora Bardiniego gdzieś w swoich tam genach dawno temu?
Nie miałem profesora Wardniego, ale zdarzyło mi się być na jego wykładzie. E, I teraz nie, masz dwie takie mm, na wykresie powiedzmy, czy na dwóch osiach.
Myślałem, że w teatrze.
Masz, z jednej strony masz scenariusz, a z drugiej strony masz performance, tak? I improv to jest taki teatr, który ma dynamiczny scenariusz, bo nie da się tego zapisać w procedurach, i ma dynamiczny performance, bo on się zmienia za każdym razem. I są biznesy, które są jakby taką totalną improwizacją, gdzie, zwłaszcza przy obsłudze klienta, tak? Nie, nie da się zapisać mnóstwa rzeczy i tak dalej, i tak dalej.
Nie da się przewidzieć, co klient powie.
Dokładnie. Przeciwieństwem jakby tego teatru jest teatr sceniczny, gdzie scenariusz, czyli ten jakby treść sztuki jest nie do ruszenia, tak?
Script. Mhm.
I każdy występ jest powtarzany do znudzenia, do perfekcji, tak? To są te wszystkie mm, przedstawienia, gdzie klient jest tak naprawdę nie uczestnikiem, tylko obserwatorem. I ty to robisz po to, żeby go zadowolić w sposób perfekcyjny. Tak? Są takie biznesy, które, które coś takiego, coś takiego robią. Gdzieś po środku
Zastanawiam się, co masz na myśli, mówiąc o biznesie, e, który jest powtarzalny i zadowala się klienta w sposób perfekcyjny. Hmm.
jest mnóstwo takich biznesów. <laughs> Natomiast sposób twojego myślenia naprawdę. Mus-, musimy o tym porozmawiać. Natomiast jest rewelacyjny sposób prowadzenia biznesu, który można porównać do ulicznego teatru. Uliczny teatr tak naprawdę charakteryzuje się dynamiką występu, natomiast scenariusz, wbrew pozorom, jest dosyć stały. To znaczy, że ci goście, którzy mają, robią występy uliczne, oni mają zestaw trików opracowany, a dopiero wychodząc na scenę po prostu dobierają, który trik z tego rękawa wyciągną i tak dalej, tak, taki żongler, tak? On y, ma do dyspozycji kilka wyćwiczonych numerów, natomiast w zależności od tego, jaka publiczność przyjdzie i tak dalej, on zmienia to w czasie występu. Y, I jest mnóstwo właśnie też przykładów obsługi klienta, gdzie masz poskryptowane, że tak powiem, opisane małe procedurki, a zostawiasz wolną rękę człowiekowi, który wchodzi w interakcję, y, po to, żeby on dokładnie, której użyć w którym momencie, żeby dostać jak najlepszy, jak najlepszy wynik.
Której użyć w którym momencie. Mhm.
I czwartym jakby sposobem robienia teatru jest teatr, nie wiem, to się nazywa matching, tak? Dopasowywanie. To jest coś, co robią ludzie filmu.
Sympatii kropka p l.
Nie, nie. <laughs> To jest coś, co robią ludzie filmu, tak? To znaczy, że scenariusz generalnie jest dynamiczny, bo to się kręci w różnych miejscach i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jak już zrobisz to, to performance, czyli show jest stały.
Czyli wszelkiego rodzaju telewizyjne opowiadanie historii i tak dalej, i tak dalej. To jest coś.
Ale jak to na biznes przenieść? Nie wiem za bardzo.
Są miejsca, w których klient tak naprawdę ogląda rzeczy, które są łączone jakby z różnych występów różnych ludzi, tak? To, to jest matching.
Targi. To, to pierwsze, co mi przychodzi do głowy.
Dokładnie, targi, tak? I, i jakby doświadczenie klienta, który przechodzi przez targi, jest, jest w miarę jednolite, natomiast właśnie to, że różni ludzie łączą jakby różne małe występy, no to to jest coś, co, co stanowi o esencji tego.
Tak naprawdę cała sztuka tworzenia centrów handlowych to jest to samo. To też ma jakąś swoją nazwę fachową, wyleciała mi z głowy.
Dokładnie tak. Merchandising.
Nie, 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 ale sztuka jakby właśnie łączenia sklepów o różnych asortymentach w całe takie centrum.
Tak, dokładnie. To jest wszystko coś, co tworzy doświadczenie całościowe klienta, a na te doświadczenia całościowe to jest dokładnie matching, tak? Składają się różne sklepy, które są połączone ze sobą jakimś ciągiem komunikacyjnym, wzdłuż którego klient idzie. I to jest właściwie tyle, co chciałem Ci powiedzieć o...
Cudownie. Wybiła, wybiła godzina dziewiętnasta, w związku z czym musimy kończyć.
Jeśli macie jakieś pytania o te cuda, o których dzisiaj opowiadaliśmy, napiszcie maila, zostawcie komentarz i tak dalej, i tak dalej. A do przyszłego tygodnia żegnają się i Paweł Tkaczyk.
Marek Jankowski.
Do usłyszenia.